Dodatkowe opcje faktury. A co jeśli wystawiasz faktury od ceny brutto? Przejdź do ustawień faktury i zaznacz cena jednostkowa brutto. W pozycjach faktury zmieni się nazwa pola oraz sposób wyliczenia VAT. Jeśli chcesz wystawić fakturę w walucie, to z listy wybierz walutę, a aplikacja na podstawie wskazanych danych pobierze kurs waluty. Sprzedajesz towary lub usługi objęte mechanizmem podzielonej płatności? Wtedy zaznacz opcję Split Payment, a na wydruku faktury pojawi się odpowiednia adnotacja. Wystawiasz fakturę do paragonu. Zaznacz opcję Faktura do paragonu, a na wydruku pojawi się odpowiednia adnotacja. Jeśli chcesz udzielić rabatu, to zaznacz rabat oraz wybierz jego rodzaj. Następnie w pozycjach faktury wpisz wysokość zniżki, a system automatycznie zmniejszy cenę. Chcesz ułatwić kontrahentom płatność za Twoje faktury? Zaznacz Płatność online. Na fakturze doda się przycisk lub kod QR kierujący do szybkiej płatności.